Kiedy Jezus przybliżał się do Jerycha, jakiś niewidomy siedział przy drodze i żebrał.
Približavao Jerihonu, neki slijepac sjedio kraj puta i prosio. Čuvši gdje mnoštvo prolazi, raspitivao se što je to.
Gdy usłyszał przeciągający tłum, wypytywał się, co to się dzieje.
Rekoše mu, Isus Nazarećanin prolazi.
Powiedzieli mu, że Jezus z Nazaretu przechodzi.
Tada povika: Isuse, sine Davidov, smiluj mi se.
Wtedy zaczął wołać: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną.
Oni ga sprijeda ušutkivali, ali on je još jače vikao: Sine Davidov, smiluj mi se.
Ci, co szli na przedzie, nastawali na niego, żeby umilkł. Lecz on jeszcze głośniej wołał: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną.
Isus se zaustavi i zapovjedi da ga dovedu k njemu.
Jezus przystanął i kazał przyprowadzić go do siebie, a gdy się przybliżył, zapytał go: co chcesz, abym ci uczynił?
Kad se on približi, upita ga: što hoćeš da ti učinim? A on će: Gospodine, da progledam.
On odpowiedział: Panie, żebym przejrzał.
Isus će mu: progledaj, vjera te tvoja spasila.
Jezus mu odrzekł: przejrzyj, twoja wiara cię uzdrowiła.
I junak progleda i uputi se za njim slaveći Boga.
Natychmiast przejrzał i szedł za nim, wielbiąc Boga.
I sav narod koji to vidje, dade hvalu Bogu.
Także cały lud, który to widział, oddał chwałę Bogu.
Riječ Gospodnja.
Oto słowo Pańskie.
Dragi vjernici, dragi slušatelji,
Drodzy wierni, drodzy słuchacze,
vjerujem da smo možda svi
wierzę, że może wszyscy jesteśmy zmęczeni zbyt dużą ilością słów w życiu.
manje više umorni od previše riječi u životu. Često slušamo teške riječi,
Często słyszymy złe słowa, wiadomości przemocy, osądu, przewidywanie czarnej przyszłości.
vijesti nasilja, osude, predviđanje crne budućnosti. I što se više čovjek hrani tim sadržajem,
I im człowiek bardziej się karmi się tą treścią, staje się taki.
polako postaje takav. Strah i nemir se tako uvlače u život.
Lęk i niepokój tak wchodzi w życie, a z trudnością pojmujemy, że nie musimy słuchać wszystkich tych wiadomości, lecz lepiej karmić się przy źródłach, które są zdrowe, a na pewno prawdziwe.
A teško shvaćamo da ne trebamo slušati sve te vijesti, nego je bolje hraniti se na izvorima koji su zdraviji, sigurno i istinitiji. I teško nam padne na pamet pomoliti se za nešto ili upitati nebo kako gleda na tu stvarnost.
I z trudnością przychodzi nam do głowy, aby pomodlić się i zapytać, jak niebo patrzy na tą rzeczywistość, abyśmy pozwolili Bogu, by pomógł nam, abyśmy rozpoznali to, co jest w nas i wokół nas.
Dati se poučiti od Boga da ispravno prepoznamo ono u sebi i oko sebe. Jedan od razloga,
Jednym z powodów, albo może głównym powodem, dlatego tak nie czynimy, jest to trudne.
ili možda glavni razlog zašto ne činimo tako, jest ovaj, jer je to teško. Radije se bira ono lakše,
Chętniej wybiera się to, co jest łatwiejsze.
brže se bira ono što je udobno u životu.
Szybciej wybiera się to, co jest wygodne w życiu.
Jedan njemački pisac to je izrekao već prije 100 godina i ovako kaže:
Jeden niemiecki pisarz przed 100 laty powiedział: prawdziwe niebezpieczeństwo leży w duchowym, tym
prava opasnost leži u duhovnome, u onoj strašnoj, specifičnoj dosadi. Ne Mislim na neopasnu i potrebnu dokolicu u kojoj se vrijeme ispunja možda pušenjem lule, povremenom igranjem karata ili sjedenjem pred kaminom, nego riječ o opasnoj dosadi koja je nervozna, agresivna, nagla, koja se opija o senzacijama.
Strasznej nudzie. Nie myślę o tym, gdy czas wypełniamy paleniem fajki, czy graniem w karty, czy siedzeniem przed kominkiem, lecz chodzi o niebezpieczną nudę, która jest agresywna, która
Takva dosada nema ništa sa pravom igrom, nego bijesno bježi od vremena i uvijek smišlja nova sredstva kako bi utažila požude osjetila.
wsłuchuje sensacje. To nie jest zabawa, lecz uciekanie, wymyślanie nowych środków, aby zaspokoić żądania uczuć.
I sve to iz razloga što ta sredstva ispunjaju najviši ideal prosjeka,
Te środki wypełniają największy ideał przeciętności, dają uciechę bez wysiłku.
daju užitak bez napora. Snaga tih sredstava leži u tome što su izuzetno udobni.
Siła tych środków jest w tym, że są wyjątkowo wygodne.
I pisac onda dodaje,
I autor dodaje, a osobiście ja nie wierzę w uciechę bez wysiłku.
a osobno ja ne vjerujem u užitak bez napora. Ako zastanemo nad ovim riječima, shvatit ćemo koliko je to aktualno i vjerojatno je uvijek bilo aktualno.
Jeżeli zatrzymiemy się na tych słowach, to zrozumiemy, jak bardzo to jest aktualne i prawdopodobnie zawsze było aktualne.
Najlakše i možda prvo povjerujemo onome što ne traži napora.
Najłatwiej to pierwsze uwierzymy w to, co nie wymaga wysiłku.
Vijesti koje se površno pišu bez dubljih provjera i brzo do slušatelja stižu, možda škakljaju uši.
Wiadomości, które powierzchownie są pisane bez sprawdzania i szybko docierają, może
Najlakše je to čuti
dotykają uszy.
i tome se olako povjeruje.
Najłatwiej to słyszeć i w łatwy sposób się w to wierzy.
Vjeruje se u ono do čega se najlakše dolazi.
Wierzy się w to, do czego najłatwiej się dochodzi.
Narod oko Isusa, koji je danas opisan u ovom odlomku Evanđelja, možda je patio od iste bolesti.
Naród wokół Jezusa, który dziś został opisany w tym fragmencie Ewangelii, może cierpiał z powodu tej samej choroby.
Često su ostali na površini.
Często pozostawali na powierzchni, chociaż byli razem z Nim.
Premda su bili uz njega, kao da ga nisu do kraja uspjeli čuti.
Tak jakby nie do końca udało im się usłyszeć Go, Jego stanowisko wobec człowieka, Jego uczucia wobec potrzebujących, może to nie dotarło do ich uszów.
Njegov stav prema čovjeku, njegovo milosrđe prema potrebnima možda nije doprlo do njihovih ušiju. Oni su htjeli čuti ono što im godilo.
Oni chcieli usłyszeć to, co było dla nich wygodne.
I stoga slijepca koji odjednom doziva ime Isusovo, oni pokušaju ušutkivati.
I tego niewidomego, który wzywa imienia Jezusowego, tego niewidomego starają się uciszyć.
I naspram svom narodu, tu je slijepac sam na drugoj strani.
I przy tym narodzie, swoim narodzie, niewidomy jest z drugiej strony.
On ignorira ukore naroda, ne osvrće se na njihove riječi.
Ignoruje karcenie ludu, nie zwraca uwagi na ich słowa.
On se nije usredotočio na govor obeshrabrenja i osude.
On nie skoncentrował się na mowie osądzania, odbierania odwagi.
Umjesto toga, on očekuje nešto što se ne čuje i još ne vidi.
Zamiast tego on oczekuje czegoś, czego nie słychać, jeszcze nie widać.
Slijepac uspijeva jasnije prepoznati skrivenu stvarnost, jasnije nego sav narod koji je išao uz Isusa.
Niewidomemu udaje się w jasny sposób rozpoznać ukrytą rzeczywistość jaśniej niż cały ten naród, który był z Jezusem.
I unatoč svoje tjelesne nemoći, ili možda baš zbog nje,
I mimo swojej fizycznej słabości, czy może właśnie ze względu na nią, ci, którzy patrzyli oczami, nie rozpoznawali w sposób jasny, a ten, który był niewidomy, lepiej widział od nich.
jer oni koji su gledali očima nisu jasno prepoznavali, a onaj koji je bio slijep bolje je vidio od njih. Možda je njega upravo vlastita muka pročistila kako bi osjetio da će mu Isus sigurno pomoći.
Właśnie jego męka oczyściła go, aby poczuł to, iż Jezus na pewno mu pomoże.
Stoga pitanje patnje
Dlatego pytanie cierpienia
uvijek postavlja nove upitnike u životu.
że zadaje nowe pytanie w życiu.
Možda patnja nije prokletstvo, nego nešto što nam čisti srce.
Może cierpienie nie jest przekleństwem, lecz czymś, co oczyszcza nasze serce.
Jasno je da svi bježimo od patnje i uvijek stoga biramo ono lakše i lagodno.
Jasnym jest to, że wszyscy uciekamy od cierpienia i wybieramy to, co łatwiejsze i wygodne.
Ali možda nam ono što smatramo nekom životnom kaznom ili tragedijom može puno više pomoći nego što mislimo.
Ale może to, co uważamy za jakąś życiową karę czy tragedię, może bardziej nam pomóc niż myślimy.
Kroz ovaj događaj kod Jerihona vidimo da su potrebne oči srca u životu.
Poprzez to wydarzenie przy Jerychu widzimy, że potrzebne są oczy serca w życiu.
Tjelesne oči nisu dovoljne,
Oczy ciała nie są wystarczające, a oczy serca rozjaśniają się poprzez krzyże w życiu.
a oči srca bistre se kroz životne križe. Jedan lik u knjizi Zločin i kazna očituje osobu koju je životna patnja pročistila.
Jedna postać w księdze Zbrodnia i Kara stawia osobę, którą czyściło.
Sonja imala je težak život.
Sonia miała trudne życie.
Propatila je ono što nije htjela propatiti.
Cierpiała z powodów, których nie chciała cierpieć.
Proživjela je ono što nije mogla birati,
Przeżyła to, czego nie mogła wybierać, ale przez to upiększyła swoje wnętrze i widziała w osobie,
ali time je nutrinu uljepšala. I vidjela je u Raskolnikovu osobu koju nitko drugi nije prepoznao kao ona. Otišla je za njim, za osuđenikom u Sibir.
rozpoznał, tak jak on, poszła za tą nieznaną osobą na Syberię.
On je bio u zatvoru, ona ga je brižno i redovito posjećivala.
On był w więzieniu, ona troskliwie odwiedzała.
I zanimljivo, drugi zatvorenici su je poštivali.
I interesującym jest to, że inni więźniowie ją szanowali.
Kad bi ona prolazila, svi bi skinuli kape s glave i pozdravili je.
Gdy przechodziła, wszyscy zdejmowali czapki z głowy i pozdrawiali ją.
Govorili bi joj da je ona njihova brižna i nježna majčica, premda je bila mlada osoba.
Mówili, że ona jest ich delikatną, troskliwą matką, chociaż była młodą osobą.
Na njoj i u njenom licu vidjelo se nešto posebno što izvire iz nutrine.
Na jej obliczu widać było coś wyjątkowego, co wypływa z wnętrza.
Nešto lijepo što izaziva strahopoštovanje.
Coś pięknego, co wywołuje szacunek.
I njena ljubav toliko je bila snažna da je i sam Raskolnikov u jednom trenutku prepoznao to svjetlo i do temelja promijenio svoj život.
Że on w pewnym światło i fundamentalnie zmienił swoje życie.
Lijepo je to opisano.
Pięknie jest pisane.
U njegovom licu sjala je zora nove budućnosti, buđenje, uskrsnuće na potpuno nov život.
W jego obliczu zajaśniał poranek nowej przyszłości, zmartwychwstanie do nowego, całkowicie nowego życia, miłość.
Ljubav je probudila taj život. Njeno srce posjedovala je neizmjerni izvor života da probudi njegovo srce.
Jej serce posiadało źródło Aby obudzić jego serce.
Dragi vjernici,
Drodzy wierni,
možda ćemo i mi imati prilike susresti takve osobe u životu.
że i my będziemy mieli okazję spotkać takie osoby w życiu, a może sami przez nasze cierpienie w życiu staniemy się dla kogoś światłem.
Ili ćemo možda i mi sami kroz naše životne patnje postati nekome svjetlo. Ali sve osobe koje možda u našim životima tako unose svjetlo.
Ale te osoby są osoby, które wnoszą światło do naszego życia.
Mi imamo poseban dar, posebno ovdje u Međugorju, a to je lice i susret s Gospom.
Mamy wyjątkowy oblicze i spotkanie z Matką Bożą.
Ona nas uči jasno vidjeti stvarnost.
Uczy nas, abyśmy jasno widzieli rzeczywistość.
Ona nas uči ne zadovoljavati se površnim i lažnim, nego uvijek tražiti istinu.
Uczy nas, abyśmy nie byli zadowoleni z tego, co powierzchowne i fałszywe, ale abyśmy zawsze szukali prawdy.
I možda nosimo i mi svoje križeve, ali je bitno činiti ono što je učinio i ovaj slijepac.
Że i my dźwigamy swoje krzyże, ale ważnym jest czynić to, co uczynił ten niewidomy.
Svoj križ dovesti u dijalog s Isusom.
Swój krzyż doprowadzić do dialogu z Jezusem.
Ako našim umornim i često ravnodušnim srcima treba križ, kako bi se mi probudili,
Jeżeli naszym zmęczonym, obojętnym sercom potrzebny jest krzyż, abyśmy się obudzili.
molimo Boga da ga uspijevamo nositi, da imamo snage prihvatiti ga.
Prośmy Boga, aby udało nam się Go dźwigać, abyśmy mieli siłę Go zaakceptować.
A mi ga uvijek iznova donesimo iskrenom molitvom pred Isusa.
A my zawsze na nowo przynosimy przez szczerą modlitwę, przynosimy przed Jezusa.
Možda ono što je bolno i nama neshvatljivo,
Może to, co jest bolesne i dla nas nie do pojęcia, krzyż, który dźwigamy, a nie wiemy dlaczego, razem z Jezusem, w spotkaniu z Nim, wszystko zmieni.
možda križ kojeg nosimo, a ne znamo zbog čega, zajedno s Isusom, u susretu s njim, promijeni sve. I tako će križ jednog dana postati i za nas i za svijet spasonosnim.
I w sposób krzyż pewnego dnia stanie się dla nas i dla świata zbawczym. Amen.